Dawaj o tu, no.
O jest.
Od 8 do 20, bo jest połamana.
Dasz tutaj? Dasz tutaj?
Od 8 to jest 12 centymetrów.
Ty, to jak to zmienisz, młody?
Jak tu mam zmierzyć?
Czekaj.
Ile tu jest?
Czekaj, cicho.
Nie masz innej?
Cicho, kurwa, bo my...
Kurwa!
Metrówka leżała na szafce, kurwa, przez 2 miesiące.
Dajcie normalną miarkę, w chuja mnie zrobicie, kurwa!
Nie masz... <laughs> Nie masz...
No ja takie wyzwanie, a tutaj jeszcze miarki nie mają, ja...
Ale Damian, 11 tysięcy ludzi prawie patrzy na twoją mordę i wierzy, że dasz, kurwa, radę. Tu już nie możesz się wycofać.
O kurwa. O Jezu, trochę za bardzo schłodziłem.
To dobrze, że zimno. Jak chcesz, mogę sobie jaja wsadzić o cieple.
Nie, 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 nie.
No czekaj, kurwa, zaraz obliczymy połowę.
Bo tu jest, to jest 0,7 butelka.
Co to didaskalia? Ty, a jak nie pierdolniesz przynajmniej połowy na hita, czyli tak na raz, to całą pijesz sam.
No kurwa. Co ty masz mnie? Co ty masz mnie, kurwa, za...
Podejmujesz się czy nie? Jak nie wyjebiesz pół na raz, to całą pijesz sam.
Wyjebie, nie muszę się zakładać.
Tak? Wyjebiesz? No to przybiliśmy.
Kurwa. Co ty masz mnie za... Co ty masz mnie, kurwa, za śmiecia?
Dobra, pół. Po chuj my to mierzymy, jak ty i tak więcej jak pół wypijesz w sumie.
Paulinka, nie masz miarki?
Od 20 do 11, 9 centymetrów.
Paulinka, nie masz miarki?
Cio, 9 centymetrów.
Centymetra też nie masz? Mniej więcej.
No.
Czekaj, żeby nie było, pokażę tak.
Trzymaj, fuchuj mi ten flamaster.
Widać?
Dobra, młody, trzymaj kciuki.
Jezu.
Nasz zawodnik, kurwa, reprezentant. Pobójdzie się jeszcze nie melaj w pokoju, melnij w kiblu. Damian, ale słuchaj, powiem ci tylko coś.
Widzowie, wasze zdrowie.
11 171 osób wierzy w ciebie. Rozumiesz to?
Kto we mnie uwierzył, to go pozdrawiam, całuję i szanuję. Tak powiem.
Brawa.
Zdrowie.
Skurwysyn! To niezłe pół połowy wypije, kurwa, zostawił łyka, skurwiel. Jeszcze nie zapił. Ja pierdolę, kurwa mać. Damian, a na 12 koła ludzi dopijesz to? Nie wiem, czy da radę, ale...
Weźcie się, odjebcie. Już nie mogę.
Dobra, dawaj.